Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie aktualizację naszych ptaszników i jeszcze jednego pajączka, o którym wcześniej Wam nie powiedziałem, który razem tutaj z ptasznikami jest, a nie powiedziałem Wam o nim, dlatego że Wam powiem dlaczego. No i pokażę Wam, co się zmieniło u naszych ptaszników, a uwierzcie mi, że zmieniło się dużo. Myślę, że Instagramowi wiedzą już, co się stało, bo zamieściłem tam zdjęcie z obyma ptasznikami. Więc zabierajmy się do oglądania. Więc lećmy może od prawej do lewej. Tam widzę, że już w tym jakby ostatnim pojemniku widzieliście, co jest, no ale i tak Wam o tym oczywiście opowiem. Tutaj jest nasza Triltocat ambopilosum Nicaragua. No i mam nadzieję, że już wszyscy widzą, co się stało. Nicaragua wyliniała. I zobaczcie, po prostu zobaczcie, jaki był stary karapaks. Zobaczcie, jaki jest teraz ogromny. Wyciągnijmy sobie tą wylineczkę, żeby ona już tutaj nie wadziła. Zobaczcie, jakie piękne helicerki czarne. No, zobaczcie, jakie helicerki. No i przyrost jest taki, że ja już ją mierzyłem i tak. Ten stary karapaks miał centymetr, a ten karapaks ma 3 centymetry. No, zobaczcie sobie, jaki to jest przyrost. Zobaczcie, jakie tutaj były włoski maluteńkie, a jakie już ma długie. Mówiłem, że następną wylinkę te włosy będą coraz bardziej białe i coraz bardziej długie. No i to się stało. I tutaj ona miała rozstaw ciała 4 cm, a teraz ma 7 cm. A długość ciała ma 4 cm, więc naprawdę ma taki przyrost. Oczywiście tutaj jest miseczka z wodą, no bo ona podczas wylinki potrzebuje wody, czy po wylince. A tutaj zobaczcie, jaki sobie dywanik zrobiła. Ta pajęczyna jest aż biała. Ta pajęczyna jest aż biała, a wiecie, że ona robi zwykle takie nitki, takie, których nie widać, więc zobaczcie, ile tu warstw musiała nałożyć, no bo w końcu na czymś musiała się położyć. No bo kiedy pająki linieją, odwracają się na plecy. I właśnie tak jak widzieliście, w takiej pozycji one linieją, leżą sobie na tym dywaniku, a spytacie się, po co ten dywanik? No on jest po to, że w razie czego, gdyby jakiś mącznik na przykład albo karaczan został tu w pojemniku niezjedzony, to taki dywanik zapewnia, że wiecie, one jakby nie powinny przedrzeć się przez ten dywanik, ponieważ taki mącznik prawie taki jak ona spokojnie przegryzłby się przez taki dywan i po prostu zjadł pająka. Dlatego trzeba mącznikom na przykład zgniatać głowy przed wrzuceniem do pojemnika, żeby nie było takiej sytuacji, że pająk linieje i nagle wyjdzie se mącznik gdzieś tam, wykopie się z ziemi i zje pająka podczas wylinki, no bo on jest wtedy najbardziej słaby.
I niestety nasza Nikaragua podczas linienia już wiedziała, że nie zmieści się tutaj do korka, bo ona już się naprawdę tutaj nie mieści. Jakby miała się tam wcisnąć, to mogłaby nawet nie wyjść. No bo ten korek już jest dla niej za mały i myślę, że, znaczy myślę, wiem, że niedługo będziemy jej robić nowy pojemnik, bo ona już potrzebuje większego pojemnika, ona lubi sobie pokopać, więc jak teraz stwardnieje, bo teraz ma jeszcze trochę czerwone helicery, to na pewno ją sobie nakarmimy. Nie w tym odcinku, bo jeszcze musi stwardnieć do końca, ale w następnym, albo zobaczycie to na odcinku na 50 subskrypcji, dlatego klikajcie subskrypcję, jak nie macie. I z góry Wam za to oczywiście dziękuję. I dla Was to też jest korzyść, bo jeżeli będzie 50 subskrypcji, to wyleci ten fajny film właśnie, no nie powiem wam o czym oczywiście. Dlatego zostawcie tą subskrypcję, proszę. I tak jak mówię, na pewno zrobimy jej większy pojemnik i kupimy większy korek albo jakąś po prostu inną, większą kryjówkę, no bo ona, jeżeli chce się skryć, no to nie ma gdzie. O, właśnie sobie chodzi. Ona bardzo tutaj właśnie na tym dywaniku lubi sobie siedzieć, no bo on zrobiła go, więc i to jest tak naprawdę jedyna część, gdzie ona czuje się bezpiecznie, no bo nie może się już czuć bezpiecznie, bezpiecznie w korku, no bo tam po prostu nie wejdzie. Dlatego ja tą wylinkę wyrzucam. W sumie możemy jeszcze się jej trochę lepiej przyjrzeć. No zobaczcie na te piękne oczki świecące. No i widać, że karapaks nie jest jeszcze taki zupełnie czarny, on jest jeszcze blady, ale odwłok już jest ładnie czarny i włoski naprawdę już są bardzo ładnie białe. Szczecinka na karapaksie również posiada. No i helicerki, które są niestety zasłonięte, ale widzimy, że kolanka są takie... Oj. Kolanka są jeszcze takie dosyć pomarańczowe i to też świadczy o tym, że pająk jeszcze nie stwardniał. Więc mówię, zostawiamy ją i lecimy dalej. O, zobaczcie, ja zamykam pojemnik, ona próbuje się tutaj wcisnąć. No bo się stresuje, a nie ma się gdzie schować i to jest problematyczne, dlatego na pewno w kolejnym albo jeszcze w następnym odcinku będziemy wymieniać jej ten pojemnik. I weźmy na warsztat naszą braszkę BMI, która również wyliniała. Wiem, to jest po prostu taki szok, bo wiecie, Nikaragua wyliniała bodajże powiedzmy, nie pamiętam, który to był dokładnie dzień, ale powiedzmy, że we wtorek, w nocy we wtorek, a BMI wyliniała w środę, tak bardziej po południu, wieczorem, dlatego różnica między nimi jest no jednego dnia. Jeszcze Wam powiem, że między nimi akurat tutaj się BMI schowała do korka, jeszcze się mieści. I zaraz Wam powiem, dlaczego się jeszcze mieści do korka. No, udało mi się jeszcze ją wyciągnąć z tego korka i zobaczcie, że BMI, przepraszam, ona jest teraz w takim stadium, jak była nasza Nikaragua przed wylinką. Ja myślałem, że one są takie same, ale nie są takie same.
Ponieważ kiedy jeszcze zanim Nikaragua wyliniała, to one były wielkościowo takie same, ale teraz, kiedy naprawdę Nikaragua wyliniała, no to widać, że Bemei jest naprawdę o jedną wylinkę mniejsza. Dlatego po prostu nie jest jeszcze tak bardzo kolorowa, ale i tak widać z tej starej wylinki, która również ją zabierzemy, że zobaczcie, te kolory tutaj są takie matowe bardziej, nie są aż takie pomarańczowe, a teraz widać, że naprawdę nasza Bemei już ma tutaj czerwone kolana, a braszka Bemei to tak jakby bardziej po polsku ptasznik czerwononogi. No i widać, że te nogi jej coraz bardziej zaczynają być czerwone, te kolana też już widać, że pomarańczowy jest jeszcze taki trochę matowy, ale tutaj już widać, że kolana ma bardzo czerwone, więc następna wylinka już na pewno resztę nóg będą bardziej jeszcze czerwone. No odwłok standardowy jest czarny i plus po tej wylince, ja ją trochę przegonię, bo się nam zasłoniła. <laughs> Teraz ciężko mi odróżnić trochę te wylinki, ale widać, no, że ta jest cała czarna, a ta jest bardziej pomarańczowa. Zobaczcie sobie stary karapaks, że stary karapaks był cały taki pomarańczowawy, bez niczego, nie? A zobaczcie, że teraz na karapaksie pojawiła się taka punkciki jakby, nie? Koło oczu. Więc no karapaks się zmienił, no bo pojawiły się takie czarne plamki tutaj przy oczach, więc dlatego ona się tak właśnie zmieniła. Ona jeszcze, mówię, do korka się mieści, no bo jej nie było na poprzednim kadrze. Również ma miseczkę z wodą, a liniała dokładnie w tym miejscu, gdzie siedzi, ale ona nie zrobiła aż tak bardzo białej pajęczyny. Tego akurat nie wiemy dlaczego, pewnie dlatego, że jest młodsza. Ale to nie jest na razie do ustalenia, dlaczego ona nie zrobiła aż tak białego dywaniku jak tutaj Nikaragua. No myślę, że po prostu dlatego, że ona jeszcze tutaj liniała pierwszy raz, a Nikaragua drugi raz, więc myślę, że po prostu czuła się bezpieczniej, a tutaj Nikaragua wiedziała, że karmimy ją karaczanami, więc mogła się czuć już trochę mniej bezpiecznie, więc zrobiła mocniej, a tutaj Bemei zrobiła trochę słabiej. Myślę, że to na tyle tak naprawdę z kadru Nikaraguy, bo ona znowu nam się z Bemei, bo ona znowu nam się skuliła, no ale mamy ładne przybliżenie i tak naprawdę u niej więcej w pojemniku się nie zmieniło. Jej pojemnika nie będziemy zmieniać, bo mówię, ona jest wylinkę mniejsza. Jeżeli wylinieje jeszcze raz, no to wtedy na pewno też zmienimy jej pojemnik, chociaż to też nie jest takie pewne, bo myślę, że Nikaragua spokojnie zmieściłaby się do tego korka, więc myślę, że ona jeszcze dwa razy musi wylinić, żebyśmy musieli zmienić pojemnik. No a Nikaragua, mówiłem, już niedługo raczej zmienimy jej pojemnik. No i przejdźmy już do trzeciego pojemnika, który już tutaj stoi przed nami. Ja wiem, że jednym okiem już widzieliście, co tam jest. Dobra, pokazuję Wam. Tak, tutaj jest kolejny, bo to nie jest ten sam, to jest kolejny kątniczek domowy.
Tylko że tam, w tamtym pojemniku jest samiec, a tutaj mamy samicę. Zobaczcie, jakie sobie tak bardzo aż tego nie widzicie, ale pajęczyna jest wszędzie i jest takie U. Bo ten pojemnik jest, o, dosyć wysoki i ona sobie taki kształt U całego pojemnika zrobiła w kształcie pajęczyny. Tutaj leży marchewka, się spytacie dlaczego, bo tutaj jest parę karaczanów też, które jej wypadły i one miały przyjść na tą marchewkę zjeść i od razu wpaść pajęczyna, ale nie chciały tego zrobić. I tutaj nasza samica kątniczka, właśnie zauważyliśmy, jak myje sobie przednie odnóża, ponieważ przed nagrywaniem dałem jej jedzenie. Dlatego widać właśnie, jak dokładnie myje sobie wszystkie odnóża po tym godzinnym jedzeniu. <laughs> A tutaj w rogu akurat nam się nagrał, jak linieje samica karaczana, która była tutaj wrzucona wcześniej i ona też mu wypadła, jej, i ona właśnie tutaj linieje. No ale nas obchodzi głównie pająk, który właśnie, no mówię, przyłapaliśmy go przy czyszczeniu sobie wszystkich odnóży po jedzeniu. Widzicie, wsadziłem trzykrotkę, dosyć duży korzeń i kolejną kość, żeby wiedzieć sobie, gdzie lać wodę. No i wiecie, dla wystroju już z tymi kośćmi jestem tak przyzwyczajony, że no muszę wsadzić jakąś kość. I myślę, że jak będziemy robić Nikaragui nowy pojemnik, to oprócz kości wsadzimy również też trzykrotkę, bo trzykrotki naprawdę są niezniszczalne, jeżeli chodzi o ukorzenianie się. Więc nawet jeżeli nasza Nikaragua kopie, to na pewno spokojnie, nie jest to takie dosyć pewne, ale jesteśmy dosyć pewni, że i tak trzykrotka przyjmie się w jej nowym pojemniku. No i my możemy się jeszcze zbliżyć trochę do naszej samicy, która akurat tak stanęła, że no nie widać jej oczu i reszty, ale widzimy jej piękny odwłok, piękny karapaks. I jeżeli mówimy o tej samicy i tamtym samcu, który jest w tamtym pojemniku, to ta samica jest o wylinkę większa od tamtego samca. Oba są tak naprawdę z tego samego podwórka. A jeszcze Wam powiem, że ta samica jest naprawdę już, no, przeszła dużo, ponieważ tak, ta samica już jest po kopulacjach, po kokonie, który mi złożyła. Tak, złożyła mi ona kokon. Nie w tym pojemniku, tylko w innym. Tego Wam nie pokazywałem, ponieważ powiedziałem Wam kiedyś, że jest takie akwarium o żabkach. Były właśnie te kokony i w ogóle. I tak jak mówiłem Wam, że zacznę nagrywać tą część z Wami na nowo. Dlatego to właśnie się powtarza co roku. Ale o tym odcinku przeznaczonym do właśnie tego akwarium, które widzieliście. I ta samica, mówię Wam, już naprawdę jest bardzo starutka, bo ona, no mówię, przeszła kopulację, przeszła kokon i ona po prostu siedzi sobie tutaj już w tym pojemniku docelowym na po prostu spokojną starość. O, właśnie sobie otrzepywała. Widać właśnie, jak sobie otrzepuje nogogłaszczki. Spróbuję ją leciutko szturchnąć, żeby może nam się tak odwróciła, żebyśmy ją przodem widzieli. Już lepiej.
No, zobaczcie. Widzimy trochę jej oczki. No i widzimy, że to samica, no bo nie ma bulbusów na końcu nóg głaszczek. No i ja tak naprawdę dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się spodobało, oczywiście obowiązkowo musicie zostawić łapkę w górę. Jak zostawicie 11 łapeczek w górę, to pojawi się kolejny odcinek z ptasznikami z tej hodowli. Jak ktoś nie subskrybuje, to tam na dole jest taki czerwony przycisk subskrybuj. Następnie jak pojawi Wam się dzwoneczek i zaznaczycie opcję wszystkie, to będą do Was przychodziły powiadomienia o nowych filmach na tym kanale, więc po prostu warto to zrobić. A tak jak mówię, jeżeli będzie 50 subskrypcji na tym kanale, to pojawi się ten odcinek na 50 subskrypcji, więc ogólnie Wam dziękuję, jeżeli to dobijecie. I również zapraszam Was na mój drugi kanał Tymon Plus, tam są bardziej filmy eksperymentalne i również zapraszam Was do subskrybowania tamtego kanału. Zapraszam Was również też na kanał Ptaszniki Zająca, to jest bardziej kanał o ptasznikach jeszcze bardziej, on też zajmuje się ptasznikami, dlatego zapraszam Was na jego kanał, oba linki w pierwszej linijce opisu, zapraszam serdecznie. Ja się z Wami żegnam, na razie i hej! Hej, nie wyłączajcie jeszcze tego filmu, zapomniałem Wam dodać jedną ważną sprawę, o której nie powiedziałem o naszej samicy kątniczka. Nie powiedziałem Wam, dlaczego nie pokazałem Wam, jak nagrywam to, bo moglibyście się spytać w komentarzach, hej, dlaczego nam pokazuje kątnika, gdy jest przygotowany już pojemnik i pajęczynę już zdążył sobie zrobić, czemu nam tego nie pokazałeś? Nie pokazałem Wam dlatego, że on został złapany i siedział w słoiku bez dziurek, dlatego potrzebował tego pojemnika now w trybie natychmiastowym, a miałem cały detaling pod ręką, więc od razu po prostu szybko zrobiłem pojemnik. I nie tak szybko, że nie zdążyłem nagrać, tylko akurat wyładowała mi się bateria w telefonie, potrzebował powietrza. Dlatego dopiero go widzicie teraz na tej aktualizacji. To było to wszystko z mojej strony. Na razie i hej.